Witam serdecznie, drodzy mieszkańcy gminy Rokietnica oraz najbliższych okolic. Niewątpliwie żyjemy w bardzo ciekawych czasach, jeśli chodzi o postęp technologiczny, który tak naprawdę dał nam dostęp do internetu, a jeśli miałbym być tutaj dokładniejszy, to sam internet. Tak więc niewątpliwie również co dwadzieścia trzydzieści lat mamy do czynienia z tak zwaną rewolucją technologiczną, którą niewątpliwie tutaj jest pojawienie się technologii blockchain oraz bitcoina. Nie wyssałem sobie tego z palca, ani nie wyciągnąłem z kapelusza, ponieważ jeśli mówimy już o technologii blockchain i słyszymy, że wypowiadają się na ten temat takie autorytety jak Bill Gates, czyli założyciel Microsoftu, Jack Ma, C E O to jest największego y, portalu aukcyjnego Alibaba kropka com, Jeff Bezos, czyli właściciel Amazona, bądź też jeśli chodzi o nasze polskie podwórko, Sebastian Kulczyk, który wprost mówi, że trzeba się edukować i interesować tematem blockchain, kryptowalut i samego bitcoina. A tutaj taki tip dla Was, Sebastian sam się przyznał, że po prostu taką kopalnię bitcoina posiada. Tak więc mówiąc wprost, chciałem Państwa zaprosić tutaj z tego miejsca w imieniu Biblioteki Gminnej, to jest imienia Marii Konopnickiej w Rokietnicy oraz moim własnym, ja się nazywam Paweł Maksymiuk, na bezpłatne szkolenie i spotkanie edukacyjne, które odbędzie się tutaj właśnie w tym budynku siódmego lutego bieżącego roku o godzinie siedemnastej trzydzieści. Wejście jest bezpłatne, tak więc tematy, jakie poruszymy, to przede wszystkim wyjaśnimy sobie, czym jest technologia blockchain, co to jest bitcoin, czy jest w ogóle możliwość zarabiania na kryptowalutach, jeśli tak, to w jaki sposób, oraz wyjaśnimy pojęcie arbitrażu, co to tak naprawdę jest i jakie możliwości ze sobą niesie. Tak więc tutaj również mała niespodzianka, ponieważ udało mi się, że tak powiem, sprowadzić bardzo dobrego eksperta, który już tutaj w świecie kryptowalut jest około czterech pięciu lat. Mówię, że eksperta, ponieważ z technologią mamy do czynienia od dziesięciu lat, tak więc myślę, że to jest bardzo długi czas, żeby po prostu tą osobę nazwać ekspertem. Będzie to Rafał Zieliński zza zachodniej granicy z Niemczech, który po prostu przyjedzie i opowie również kilka słów, jak to wygląda, jeśli chodzi o korzystanie z bitcoina i z kryptowalut u nich za granicą, czyli w Niemczech. Tak więc przybywajcie tłumnie. Opowiem również tutaj w jednym z panelów o swoich początkach. Ja sam jestem w świecie kryptowalut i bitcoina od trzech lat. Na pewno opowiem Wam, na co uważać, jak bezpiecznie poruszać się po rynku, I czy tak naprawdę Bitcoin ma możliwość osiągnięcia niebagatelnej kwoty jednego miliona dolarów, na które po prostu to pytanie zadaje sobie bardzo duża ilość osób. Tak więc na pewno, jeśli gdzieś tam słyszeliście pojęcie blockchain, kryptowaluty, bo nie schodzi to po prostu z pierwszych stron gazet bądź też portali internetowych, to właśnie jest idealny czas, aby po prostu zawitać siódmego lutego do Biblioteki Gminnej w Rokietnicy na pierwszym piętrze, zaraz nad Rossmannem, o godzinie siedemnastej trzydzieści, gdzie, jak już wspomniałem, wstęp jest bezpłatny. Będzie oczywiście, to jest panel z pytaniami, będzie można śmiało zadać pytania, co i jak, co z czym się je, aby po prostu gdzieś móc w tym, w tej rewolucji tak naprawdę partycypować i, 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 i brać udział, ponieważ moim zdaniem, ale nie tylko moim oczywiście, warto. Tak więc, jeśli oglądasz to wideo, wielka prośba do Ciebie, udostępnij je na swojej tablicy, na Facebooku bądź też na innych mediach społecznościowych, a na pewno Twoi znajomi Ci za to podziękują. Tak więc tyle z mojej strony. Jeszcze raz wspólne zaproszenie z Biblioteką Gminną na to bezpłatne szkolenie. siódmego lutego bieżącego roku, godzina siedemnasta trzydzieści, pierwsze piętro, Biblioteka Gminna w Rokietnicy. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia, cześć!